Trwa Puchar Świata w Baku, a jego zdecydowanie największą niespodzianką, gwiazdą, czarnym koniem jest Nidżat Abasow z Azerbejdżanu. Zawodnik, który notowany jest w okolicach 2630, nigdy nie przekraczał 2680. Wydaje się, że jest na straconej pozycji w rywalizacji z najlepszymi zawodnikami na świecie. Tymczasem Nidżat doszedł do półfinału. W tym półfinale pokonał go dopiero Magnus Carlsen. Wcześniej po drodze pokonał Giriego, Svidlera czy Vidita. No a obecnie, kiedy nagrywam ten materiał, jest po pierwszej partii meczu o trzecie miejsce. W tej partii sensacyjnie pokonał Fabiano Caruanę. Caruanę, który oczywiście był jednym z faworytów do zwycięstwa w turnieju. W półfinale przegrał jednak z Praggnanandhą, no i teraz rywalizuje w meczu o trzecie miejsce właśnie z Abasowem. Zawodnik gospodarzy ma turniej życia i kuje żelazo póki gorące. Widzi, że to jest jego turniej. Stara się w każdej partii zrobić coś ciekawego, coś, co może pomóc w zaskoczeniu wyżej notowanych rywali i to się znakomicie udaje. Zobaczmy, jak wyglądała pierwsza partia Abasow-Caruana. Zaczęło się od D4, jest to ruch, który Abasow stosuje chyba najczęściej i po kilku ruchach mamy znany schemat, czyli partię katalońską, debiut, który Abasow zna dobrze, ale oczywiście zawodnik taki jak Caruana, czyli gość co chwilę grający w turniejach kołowych najwyższego poziomu, też oczywiście to otwarcie zna znakomicie. I tutaj w tej partii katalońskiej poszedł główny wariant, czy jeden z głównych wariantów, jakiś wariant klasyczny być może, to jest chyba prawidłowa jego nazwa. Te wszystkie ruchy, które tutaj mamy, grane były bardzo wiele razy, więc nie będę ich komentował. Ponad 2000 partii w bazie i mowa to jest tylko o partiach klasycznych. Goniec G5 też oczywiście jest ruchem absolutnie ok. Skoczek D7, skoczek C3, H6. I właśnie tu jest pierwszy moment po tych 12 posunięciach, kiedy Abasow pokazuje, że w turnieju kandydatów, bo tam zdobył przepustkę w świetle tego, że Magnus Carlsen nie będzie chciał grać w tym turnieju, więc wszyscy pozostali półfinaliści, czyli Praggnanandhaa, Caruana oraz Abasow znajdą się w przyszłorocznym turnieju kandydatów w Toronto.
I właśnie w takich momentach, w takich chwilach Abasow pokazuje, że on pewnie tego turnieju kandydatów nie podbije, ale będzie groźny dla każdego. Bo goniec F4, które tutaj zagrał, to jest taka właśnie mała idea, taki mały ruch, który w dzisiejszych czasach no, jest już sukcesem, jeżeli ktoś z czymś takim przyjdzie na partię. Zresztą zobaczymy, jak to świetnie zadziałało. Dlaczego podkreślam ten fakt? Gdyby białe tutaj pobiły goniec F6, skoczek F6, mamy typową teoretyczną pozycję. Białe mogą próbować B4, białe mogą próbować wieża E1 i E4. No, setki partii tutaj były zagrane, a Abasow gra goniec F4, ruch, który wydaje się być ruchem no niespecjalnie kąśliwym, ale jest w tym jakiś jad. Ten jad polega chociażby na tym, że zostawiamy te dwie lekkie figury na szachownicy. Czarne mają troszkę mniej przestrzeni, w związku z czym ciężej im będzie grać. No a druga rzecz, chyba najgłówniejsza, trzeba robić te ruchy samodzielnie i nie do końca też wiadomo, czego się chwycić. Caruana goniec D6, ruch bardzo logiczny, czarne mają troszkę mniej rozwoju, więc czarne szukają wymian. Po tym posunięciu kolejny bardzo fajny ruch ze strony Abasowa, nadal przygotowany, widzimy czas na zegarze, godzina 34, ale ruch hetman D3 to jest jeszcze taki kolejny sygnał potwierdzający dobre przygotowanie Azera. To nie jest ruch, który był znany, moim zdaniem to jest w ogóle nowinka. Nie jest to ruch, który daje nie wiadomo jakie kokosy, ale prosta strategiczna idea, gdzieś tam powolutku przygotowujemy ruch E4, powolutku, jeszcze się nie rzucamy na to, gdzieś schodzimy hetmanem stęp, bo na C4 mógłby czy pod ruch B5, czy po ruch skoczek B6, czy czasami jakaś figura stanęłaby na D5 i atakowała tego hetmana. Także hetmana przydaje się przestawić. No i odbijamy piłeczkę. Zobaczymy, co zrobi przeciwnik. A przeciwnik ma wybór i nie wiadomo, czy na przykład warto zaczynać od bicia, czy lepiej zagrać hetman E7, czy może A5, czy może jeszcze jakiekolwiek inne posunięcie. Caruana zdecydował się pobić GF4, no i tutaj A5. Tego ruchu raczej nie będę krytykował, bo to dość typowy ruch, były inne opcje. Pułapka oczywiście jest, pułapka jest taka, że na ruch E4 widzimy od razu słabość taktyczną, hetman niebroniony, skoczek C5, wykorzystujemy fakt niebronionej pozycji hetmana, jak hetman odchodzi, kasujemy pionka i wygrywamy. Więc tutaj mała pułapka, oczywiście białe na to nie wpadają, białe grają król H1, kolejny bardzo fajny ruch ze strony Azera, przygotowuje wieża G1, przygotowuje grę na linii, która dla czarnych nie jest linią otwartą, ale dla białych jest, więc białe szukają tam gry. I tutaj od tego momentu Caruana pokazuje, że on już chyba tym turniejem jest lekko zmęczony, bo jego gra no, była mocno nieprzekonująca. Oczywiście podkreślę to jeszcze raz, to co zrobił Abasow w tej partii, czyli dał przeciwnikowi taką przestrzeń do samodzielnej i ewentualnie nie do końca dokładnej gry, było bardzo sprytne.
I to pokazało, że zmęczony gracz poziomu no, niemal 2800, tak jak Caruana, może w takiej spokojnej pozycji po prostu odfrunąć w jakąś losową stronę. Tutaj może nie narzucało się, ale na pewno ciekawe było posunięcie typu skoczek D5, czyli atakujemy pionka, jeżeli pionek idzie na E3, żeby pionka obronić, możemy spróbować skoczek B4, jak hetman odchodzi, no to możemy, może hetman E7, może skoczek F6, może niekiedy F5. Mamy tutaj szereg możliwości, raczej nie powinno być tutaj źle, przynajmniej wydaje się, że ta pozycja wygląda zupełnie przyzwoicie. Oczywiście po skoczek D5 trzeba się liczyć z biciem, ale prawdopodobnie możemy po prostu zbić. Wymieniliśmy parę lekkich figur na szachownicy, troszkę więcej przestrzeni u czarnych. Wydaje mi się, że to powinno być w miarę pod kontrolą. Tymczasem zostało zagrane goniec F3, goniec F3, C6, co z jednej strony jest typowe, ale z drugiej jednak dodajemy białym to, co białe chcą, bo otwiera się linia G, możemy tutaj próbować atakować, pojawiają się możliwości zagrania ruchu E4 i no, pozycja jest z cyklu nieprzyjemnych. E4 już tutaj można było od razu zagrać. Właściwie myślę, że może tego troszeczkę się przestraszył Abasow, że on za dobrze stoi, że dlaczego on już ma tutaj atakować. E4 było no, wielce nieprzyjemne dla przeciwnika, bo chcemy zagrać E5 i właściwie no nie wiadomo, co na to odpowiedzieć, ale wieża G1 zagrany przez Abasowa też jest ok. To właściwie zmusza czarne do zagrania król H8. Były inne ruchy, ale też niewiele zachęcające. Komputer sugeruje jakiś skoczek D5, ale tu już trzeba się liczyć z ruchem F5. Pewnie dlatego zdecydował się na król H8, Caruana i białe E4. I widzimy po 18 zaledwie ruchach białe mają bardzo fajne centrum pionowe. To centrum pionowe daje im kontrolę nad kluczowymi polami w pozycji. Mają linię G, w którą mogą rozwijać atak. Białe stoją lepiej. Komputer oczywiście twierdzi, że tutaj nie jest jeszcze źle, natomiast z ludzkiego punktu widzenia pozycja jest no, nie do pozazdroszczenia. Ja przestawiłem sobie wraz z silnikiem ruch skoczek G8, żeby tego skoczka ulokować na E7, no ale jak przestawimy takie naturalne ruchy, że białe się zdwajają po linii G, atakują na G7, wieża G8, żeby obronić i nawet wieża H3, i białe tu zaraz się czają, może hetman E3, F5 i potem jakieś kombinacje na H6, może E5 i potem skoczka na D6. No jest szereg nieprzyjemności w tej pozycji i ja się nie dziwię, że Caruana nie wiedział, jak tutaj grać. Zagrał hetman E7.
Tu nastąpiło wieża G3. Można było E5 i prawdę mówiąc nie mam zielonego pojęcia, co Caruana by na to robił, bo po ruchu skoczek D5 można po prostu pobić, wręcz nawet gońcem można pobić i na ten ruch można grać F5, na ten ruch też można grać F5, można też próbować jakiegoś hetman H3, czy to po jednym biciu, czy po drugim. Pozycja jest wielce nieprzyjemna, jak skoczek odchodzi, też można zagrać F5 i po F6, no tego typu historie to jest raczej sytuacja kompletnie beznadziejna zaraz z wjazdem na G6. Także po ruchu E5 byłoby bardzo ciężko, ale do ruchu Abasowa też nie powinien być jakiś przesadnie fatalny. Wieża G3, próbujemy się zdwajać po linii G, bardzo naturalne, aczkolwiek no, E5 było prawdopodobnie lepsze. Wieża D8, teraz wieża staje na linii z hetmanem, tutaj szykują się ewentualnie jakieś motywy. Wieża G1, tak sobie Abasow to wymyślił, atakuje na G7, wieża G8, cały czas nie chce tutaj tego typu ruchów robić Caruana, no i w tym momencie akurat chyba wieża G8 jest w miarę ok. I teraz jest ciekawy moment. Białe grają E5, czarne nie grają skoczek E8, mimo że ten ruch wygląda najlogiczniej, to ja chyba wiem, o co Caruanie chodziło. On się bał tego, że jak pójdzie skoczkiem, to będą tutaj jakieś idee na mata, że jakieś kombinacje się pojawią, że lepiej mieć jego zdaniem skoczka na H7, żeby on partycypował w obronie. No, nie jest to głupi ruch, aczkolwiek no, ten skoczek może tutaj stać troszkę podejrzanie. Z tym, że wybór między skoczek E8 a skoczek H7 jest oczywiście bardzo nieprzyjemny. No, widzimy, że stoimy gorzej i po jednym, i po drugim się męczymy. Caruana wybrał skoczek H7 i teraz ciekawa sprawa, że tak naprawdę można nawet powiedzieć, że on miał troszkę racji, bo nie wiadomo, co białymi robić. Abasow w tym momencie pomyślał aż 25 minut i zagrał ostatecznie ruch hetman E3, co jest błędem. Można było tutaj być może zagrać taki kąśliwy ruch jak skoczek E2. Po co tak gramy? Po to, że po prostu bronimy pionka i odbijamy piłeczkę. Chcemy zobaczyć, co zrobi przeciwnik, bo przeciwnik nie ma specjalnie dobrych ruchów w tej pozycji. Gdzieś zerkamy na pionka A5, może go zaatakujemy. Jak skoczek odejdzie, a skoczek musi chyba odejść, bo nie wiadomo jaki inny ruch. W każdym razie my wyczekujemy białymi, bo jeżeli skoczek idzie tutaj, to wtedy już możemy zagrać F5. Zapytacie, czemu nie gramy F5 od razu? No odpowiedź jest oczywiście prosta. Skoczek bije E5 i związanie tutaj decyduje. Dlatego skoczek E2 jest ruchem bardzo fajnym, bo bronimy pionka na D4 i szykujemy F5. O tyle szykujemy, że no chcemy zachęcić albo do ruchu wieżą i wtedy możemy F5, albo do ruchu skoczkiem i wtedy też możemy F5. A czarne no nie mają za bardzo przestrzeni na inne posunięcia, więc to taki wyczekujący ruch, ale to najtrudniejsze, żeby w pozycji, która wydaje się, że już jest niemal rozstrzygnięta, że białe dużo lepiej stoją, żeby zdecydować się na taki profilaktyczny ruch, bo to tak naprawdę jest ruch właśnie profilaktyczny. Tymczasem hetman E3 też profilaktyka, ale po pierwsze no nie tak skuteczna, a po drugie trochę psuje, bo już F5 będzie trudniejsze w realizacji. I teraz bardzo ciekawa rzecz się stała, bo Caruana kompletnie nie wyczuł bluesa. Gdyby zagrał tutaj w tej pozycji F5, no to jest to trudna decyzja, ale wydaje się, że czarne są po prostu ok, że osłabienie pola G6 jest trudne do wykorzystania, zawsze można postawić skoczka na F8 i tak naprawdę czarne tutaj nie narzekają. Po ruchu F5 jest generalnie porządek, ale to, co zrobił Caruana, jest ok, czyli skoczek B6 też ma swój sens. Białe odpowiedziały goniec E4, chyba nie najlepiej. No i tutaj drugi raz z rzędu czarne mogą zagrać F5 i po tym F5 no nie mają strasznych problemów. Prawdopodobnie Caruana bał się tego, że goniec przechodzi czy to na C2, czy to na B1, potem na A2 i na B3, naciska na piona E6, gdzieś wieża stanie na G6, będzie jakiś nacisk, ale tu się nic takiego nie dzieje. Białe też no, mają słabego pionka na polu D4, nawet tutaj już pojawia się ruch skoczek C4, trzeba się zastanowić, czy pionka oddajemy, czy nie oddajemy. Tutaj jest gra. Mi się wydaje, że albo Caruana stracił czujność, albo coś w jego systemie rozumowania no, sprawiło, że on nie chciał po prostu zagrać ruchu F5. Uważał to za ruch antypozycyjny, natomiast no, to go kosztowało bardzo drogo, bo ruch, który zrobił Caruana, no, jest koszmarnie słaby i właściwie on chyba no, przyczyną tego błędu było po prostu przeoczenie taktyczne. Tak to najczęściej bywa, że najlepsi gracze przegrywają partię w stylu pogromowym. Wydaje nam się, że o co chodzi, czemu on tutaj nie rozumiał tego i tego i tego, a jak potem dochodzimy do szczegółów, to najprawdopodobniej chodzi o taktykę. Bo nastąpiło hetman B4, niby niezłe, atakowany jest pionek. Caruana może myślał, że przeciwnik się pomylił, może myślał, że nie wiem, wieża D1 trzeba zagrać, a wtedy można może pomyśleć o zbiciu jakiegoś pionka, może myślał, że wymusza ruch skoczek E2 i że przechwytuje tutaj zaraz inicjatywę. Natomiast nastąpiło goniec H7, posunięcie, które można przeoczyć, bo to wydaje się no, kompletny absurd. Król H7, no i o co chodzi? A o co to chodzi, że skoczek E4, skoczek wchodzi do gry i zaczynają się gigantyczne ilości gróźb. Jedną z nich jest skoczek G5, czyli powiedzmy, no nie wiem, skoczek D5, no to gramy po prostu skoczek G5. Na bicie jest po prostu szach, tak i mat.
A jeżeli po skoczek G5 król H8, no to bijemy pionka, dajemy szacha i wygrywamy partię. Także groźba skoczek G5 tutaj się pojawia, ale pojawiają się też groźby skoczek F6, czyli na to posunięcie. Na też można skoczek G5, ale też wygrywa na przykład nawet taki skoczek F6. Też wygrywa takie posunięcie, bo na to po prostu bijemy, a na to bijemy wieżę. Więc skoczek na E4 wskakuje, no i jest koniec tak naprawdę. Zresztą partia nie trwała długo, bo czarny zagrał hetman E7. I tu prawdopodobnie wygrywa każdy ruch, natomiast Caruana zobaczył na szachownicy F5 wybrane przez Abasowa i się po prostu poddał. A dlaczego się poddał? Ano dlatego, że tych gróźb jest po prostu tutaj tak dużo, że dalsza gra zdaniem Amerykanina nie miała już sensu. No zobaczmy, coś się mogło wydarzyć. Czyli na przykład po tym ruchu bardzo piękny finish, skoczek F6, GF6, hetman bije H6, król H6 i wieża H3 mat. To jest piękne zakończenie tej partii, natomiast po ruchu F5 inne fajne zakończenia mogą nastąpić po skoczek D5. Wtedy być może możemy nawet F6 zagrać. Na to znowu ten ładny mat, a nabicie hetmana możemy tak, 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 tak. Tutaj bijemy z atakiem na wieżę, wieża gdzieś tam idzie, bijemy tak. Król G8, no i od biedy możemy pójść sobie na taką pozycję, też oczywiście zupełnie wygraną. Także gróźb jest bardzo dużo i oczywiście w tym momencie rezygnacja Caruany była jak najbardziej zrozumiała. Jak widzieliście, to była dziwna partia, bo tak naprawdę białe nie zrobiły nie wiadomo jak dużo, a wygrały partię w miniaturce. 26 posunięć i Fabiano Caruana uznał się za pokonanego z zawodnikiem tak naprawdę o dwie klasy gorszym, bo taka różnica, jaka dzieli tych zawodników, to jest po prostu przepaść. Ale Abasow pokazał naprawdę fajne, ciekawe przygotowanie i w tej praktycznej grze zmęczony Caruana, no bo nie ukrywajmy, że oni wszyscy już tam są bardzo zmęczeni, kompletnie się nie odnalazł, grał niedokładnie, oddał przeciwnikowi inicjatywę, a Abasow fenomenalnie to wykorzystał. Tyle na dzisiaj. Zachęcam do podnoszenia łapek w górę, zachęcam do zostawiania komentarzy pod wideo i oczywiście do subskrybowania kanału. Trzymajcie się. Cześć!